Siema ekipo, witam serdecznie. Znajdujemy się na Starym Mieście, a jutro wielki mecz Polska-Estonia. Może nie wielki ze względu na rywala, ale wielki w kontekście tego, czy awansujemy na Euro i czy zagramy w finałach barażów. Z nami nasz przyjaciel Miś Tediber, Misiu Tediberze. Jaki będzie wynik meczu Polska-Estonia? Słucham.
Nas nie interesuje, nas się chodzi o to, że bo policja w ogóle jest na stadionie, a oni będą w ogóle...
No i wszystko jasne, widzicie, miś jest pełen entuzjazmu. Także stary, wielkie dzięki. Żółwik dla ciebie, oczywiście misio, słuchajcie, chce pieniążków, więc zapłacimy mu z tego, co obstawimy u Buczka i wygramy na zwycięstwo Polski. A my lecimy, słuchajcie, dalej, bo robimy taką fajną sondę uliczną, więc zobaczymy, popytamy nasze kochane społeczeństwo, co myśli o meczu Polska-Estonia. Let's go! Panie Pierogu, pytanie jest bardzo proste.
Tak.
Polska-Estonia, słucham wynik.
1-0.
Dla Polski oczywiście.
Tak.
Kto strzeli?
Lewandowski.
Tak, wszyscy mówią, słuchaj, a czy awansujemy, drogi Pierogu, na Euro? Bo przed nami, jeśli wygramy z Estonią, Walia lub Finlandia i musimy ich pokonać, żeby awansować.
No to nie awansujemy.
O, no i tym pięknym akcentem z Pierogiem pogadaliśmy. Bardzo dziękuję. Polska-Estonia, słucham, jaki będzie wynik?
2-0 dla Polski.
Kto strzeli bramkę?
Lewandowski.
I czy awansujemy na to Euro, bo wiemy, że kolejny przeciwnik to Walia lub Finlandia. Słucham.
Nie, myślę, że może być bardzo trudno.
Co?
Jednak Walia jest bardziej tutaj profesjonalnie i postawi trudniejsze warunki, więc...
3-0 dla Polski.
Kto strzeli?
Dwie bramki Lewandowski i jedna Zieliński.
Ja powiem 3-0.
Też? Dobra, no.
Wymęczone 1-0.
O, proszę, jaki optymista.
Kamiński.
Kamiński. Dobrze, słuchajcie, czy awansujemy na Euro jednym tonem? Czy pokonamy Walię lub Finlandię?
Tak.
Tak.
No i słuchajcie, w młodzieży jest siła, w młodzieży jest optymizm. Lecimy dalej. Dzięki, siema.
Uważam, że reprezentacja Polski powinna już zmienić jakieś stanowisko swoje. Młodsi powinni grać. Mi się wydaje, że Lewandowski to jest Lewandowski, ale reszta do reklamy się nadaje.
Tak?
To znaczy do reklam bardziej.
No.
Młodzi nie grają. Oni, ja nie oglądam dlatego.
Dobra, słuchajcie, z nami Hogi Łogi, Hogi Łogi. Czy awansujemy na Euro i podaj wynik meczu Polska-Estonia?
10-0 dla Polski.
Optymista.
Bardzo dużo optymista.
A awansujemy na Euro, jak myślisz?
Będzie ciężej, jeżeli
trafimy na Walię,
ale jest na to szansa.
No właśnie, trafimy na Walię albo na Finlandię.
No ja myślę, że jednak na Walię i to będzie już cięższa rozgrywka i będziemy musieli pokazać klasę. Jeżeli ogramy Walię, znaczy, że zasługujemy na grę.
Polska, Estonia.
2-1.
Pozytywnie 2-1 dla nas.
Kto strzeli?
Jak to gra?
Robert, chcesz odpowiedzieć na to pytanie?
Lewandowski?
No niech będzie.
<laughs> Czyli rozumiem, że nie jesteś pewny, czy awansujemy na Euro.
Nie, no awansujemy pewnie.
Tak, bo wiesz, bo po Estonii trafiamy albo na Walię, albo na Finlandię, więc będzie troszkę trudniej. Jak trafimy na Walię, to już w ogóle będzie trudno.
No,
Damy radę.
Tak?
No, Renia mówi, że damy radę.
oczywiście.
No to Renia jest pełna optymizmu, a ty?
<laughs> Ja również.
Musisz zgadnąć piłkarzy. Tylko czterech ci pokażę, ale oni są bardzo popularni. Zacznijmy od najbardziej popularnego.
Robert Lewandowski.
Gdzie gra Robert?
Obecnie.
Barcelona.
Brawo, tam koleżanka podpowiada dobrze. Ten pan, troszkę starszy, weteran.
No, kojarzę.
Turbo.
Grosik.
Brawo, Kamil Grosicki, gdzie obecnie gra?
Nie mam pojęcia.
W Pogoni, Szczecin. Dobrze. Uwaga, też bardzo znana postać.
Milik.
Nie, Milik jest niepowołany w ogóle, słuchaj, zaskoczę cię.
O Jezu.
No,
Nie wiem.
Piotr Zieliński, dobrze.
Zieliński, tak, Nie, nie kojarzę.
Zieliński, tak. No i tego pewnie raczej nie kojarzysz. Dobrze, Jakub Kiwior.
Jaki będzie wynik?
No.
3-0 dla Polski.
Strzelec?
No Robercik strzeli jedną.
A Polska Walia lub Polska Finlandia, czy awansujemy na Euro?
Awansujemy.
Ten pełen optymizm jest u ciebie, co?
Jest, jest.
I pojedziemy na Euro.
Pojedziemy na pewno.
No i tym pięknym akcentem, piąteczka, tak jest.
Pojedziemy.
Polska Estonia 0-2.
No. Dla nas. Strzelec?
Niech panu tak będzie.
<laughs> Strzelec?
Coś podejrzewam Estonię bardzo.
Nie no, gdzie już, bez przesady.
No strzelec to co? No.
Robercik.
No tak, bo mu dobrze życzę.
Dobrze, a czy awansujemy na Euro? Bo po Estonii czeka nas albo Walia, albo Finlandia. Ciężko.
To jest bardziej chcieństwo.
Chcieństwo.
Tak, awansujemy.
Kto to jest?
Lewandowski.
Gdzie gra Robert obecnie?
FC Barcelona.
Brawo. Kto to jest?
Nie mam pojęcia.
No trener reprezentacji Polski, jak się nazywa?
Teraz?
Michał Probierz, dobra, jedziemy dalej. Tego pana znacie.
Grosicki.
Kamil Grosicki, tak jest, tutaj.
Zieliński.
Brawo. I ostatni? Popularny ostatnio bardzo mocno, bo grał w zajebiście Jakub Kiwior.
Kiwior. W Arsenalu.
Dobrze, tak jest, panowie. Widzicie, coś tam wiecie. To ja słucham was teraz. Jaki będzie wynik meczu jutrzejszego? Polska-Estonia, bo to mecz, który zagwarantuje nam finał baraży, na które prawdopodobnie, jak się uda, pojedziemy na Euro.
Ja obstawiam jakieś 2-0.
Pojedziemy na Euro czy nie? Jak myślisz? Bo potem Walia albo...
Pojedziemy, bo nie mamy za ciężkiej grupy, żeby...
No potem jest Walia albo Finlandia.
Ale Walia to teraz jak straciła Garetha Bale'a, to nic nie zrobi nam.
Będzie ten awans na Euro czy nie?
No będzie.
Będzie?
Będzie, będzie.
Będzie?
Musi być.
Kto to jest?
No Probierz.
Brawo.
Lewandowski.
Gdzie gra obecnie Robert?
W Barcelonie.
No easy peasy, dobra.
Grosicki.
Gdzie gra obecnie Kamil?
W Pogoni.
Brawo.
A Zieliński.
Obecnie?
Napoli.
Ale blisko?
Interu.
Super.
A i Kiwior Arsenal, nie?
Brawo, no widzicie, słuchajcie, w końcu jesteś jedyną osobą, która zgadła wszystkich. Bardzo ci gratuluję.
3-0.
3-0?
3-0, myślę, że na łatwo w obecnej formie Lewandowskiego to 3-0.
Easy? A, czyli śledzisz Robercika. No.
Śledzę, jestem wiernym fanem Barcelony, więc śledzę.
A, no, <laughs> a, Katalunia.
No wiadomo.
Dobrze, Kuler, słuchaj, kolego, no to czy polecimy na to Euro, bo przed nami Walia albo Finlandia. Będzie trudniej, to pewne, bo gramy na wyjeździe. Ja obstawiam, że zagramy w Cardiff.
Ja myślę, że również, ale zobaczymy właśnie po tym meczu z Estonią, jak forma. Bo wiadomo, każdy teraz z innych lig to teraz będą próbowali się zgrać, ale myślę, że na spokojnie.
Pojedziemy na to Euro.
Myślę, że tak.
Z nami wybitny znawca futbolu, przynajmniej tak się przedstawił. Polska Estonia, słucham.
A no to raczej Polska, no Estonia, ile tam milion mieszkańców jest?
No, nie no poradzimy sobie z nimi łatwo, prawda?
Chyba gładko.
Dobra, ale potem trafiamy na Walię albo Finlandię, jak myślisz?
Z Walią może być ciężko, ponieważ kilka lat temu, wydaje mi się, że na Euro chyba mieli trzecie miejsce. Wydaje mi się, że z nimi może być ciężko, ale z Szwecja, Finlandia?
Finlandia lub Finlandia.
Myślę, że z Finlandią pójdzie gładko.
No ale to wiesz, musieliby wygrać z Walią, więc też by mieli pod górkę.
No to tak, no to myślę, że troszkę będzie pod górkę, ale jak z Walią wygramy, no to już.
Dobra, każdego po kolei. Słucham, kto to jest?
Nie mam pojęcia, ale raczej któryś z trenerów polskiej reprezentacji, główny trener.
<laughs> Tak, główny. Michał Probierz, dobrze. No wiadomo.
<laughs> Lewandowski. No.
Gdzie grał obecnie Robert?
Obecnie wydaje mi się, że w jakimś niemieckim klubie?
Już grał w niemieckim, teraz wszedł do hiszpańskiego.
Grał. O, no dobra, no to o tym nie wiedziałem.
FC Barcelona.
FC Barcelona. O, kurczę.
Znana postać, no, stary, stary wyga.
Stary wyga, kurczę, ale no.
Weteran.
No na pewno nie Smolarek, na pewno nie Frankowski.
Nie, aż tak stary nie jest.
Nie, dobrze, nie, naprawdę nie wiem.
Kamil Grosicki, dobrze.
Grosicki, okej.
Tego możesz też kojarzyć.
Nie Błaszczykowski, nie Pazdan, to nie wiem.
Nie, Błaszczykowski już zakończył karierę. Nie. <laughs> Piotr Zieliński.
Zieliński, okej.
Dobra. I ostatnio tego na pewno nie kojarzysz, chociaż jest młody, gniewny i gra obecnie w bardzo dobrym klubie.
Jak młody, no to raczej nie Mbappé, bo za jasny.
Nie, na Mbappé nie pasuje, co?
No nie, ale nie, niestety tego też nie znam.
Dobra, Jakub Kiwior ogólnie.
Kiwior, okej.
Dobra, wynik jutrzejszy. Dokładny.
Jutro Polska Estonia, no to dajemy 4-1 dla Polski.
The score tomorrow.
2-0 Poland.
Yeah.
3-0.
3-0, okay. So I ask about the footballer Polish, okay, Polish.
Yeah.
This guy, you know.
Robert Lewandowski.
Okay, where they play?
Striker.
Yeah?
Yeah. Where does he play?
Yeah, and the club?
Barcelona.
Yeah, Barcelona, okay, good question.
Yeah.
Good answer.
I don't know.
Ah, the veteran, Kamil Grosicki.
Grosicki.
Dobra, okay, this guy, this Napoli.
Napoli. Zielinski?
Yes, yeah, oh my God.
Zielinski.
Okay, the last question is Arsenal.
Arsenal.
Arsenal, guys, this guy is play Arsenal. Yeah.
I don't know, you know.
Kiwior. Jakub Kiwior, okay.
Kiwior. Kiwior's Polish.
Yeah, Kiwior is from Poland, man, and play tomorrow, yeah, with Estonia.
No way. I never know that.
Good luck.
My favorite Polish player, Blaszczykowski. The best.
A, cool, Jakub, yeah?
Jakub Blaszczykowski, my favorite, honestly.
Okay. Ja muszę pana spytać o jutrzejszy mecz Polska-Estonia.
No 2-0 minimum.
No easy, tak?
No <laughs> raczej.
No kto strzeli?
No Lewy i nie wiem, kto teraz jest.
Drugiej to nie musi, wystarczy Lewandowski. Czyli pojedziemy na Euro, bo następny rywal Walia albo Finlandia. Będzie trudniej.
Będzie trudniej, ale jak będą grać, to będzie dobry wynik.
A czy jest pan ogólnie zadowolony z naszej reprezentacji w ostatnich chyba miesiącach nie bardzo, co?
Nie beznadziejnie, tak samo jak nie byłem z Barcelony zadowolony, ale się zbierają powoli, idą w jakimś kierunku, więc no tak, ale tak, jasne, bardzo dobrze.
I Robercik też tam ostatnio ukuł.
Bardzo myślę, że są jakieś rzeczy, które Szkodziły ogólnie.
Polskie.
Przede wszystkim szatnia polska była słaba, a może teraz będzie dobra. No.
Myślę, że to jest ten ostatni dzwonek, kiedy muszą pokazać charakter, że się zjednoczyli, no bo jak nie pojedziemy na Euro, to wie pan, że to będzie kpina.
Ja tak jak pan teraz to mówiłem od 20 spotkań i się nie doczekałem, ale myślę, że idzie w dobrą stronę. Poza tym bardzo szanowałem, mimo wielu minusów, trenera Probierza, ale jest to facet z ikrą i rzuca na szale wszystko, nie spekuluje, to jest jego kraj, jego kluby, jego reprezentacja, a nie tak, że najemnik z Portugalii przyjechał.
Ostatnia szansa. I powie papa.
Tak, i powie jeden, drugi, więc to nie, myślę, że Probierz to jest facet, który powinien dostać szansę i powinien pobyć, nie wiem, z rok, czy rozegrać 10 spotkań, żeby coś się po jego myśli ułożyło.
Zaraz. Także jak widzicie, no raczej pełni optymizmu są wszyscy kibice reprezentacji Polski przed meczem z Estonią. Co do Walii lub Finlandii jest już troszkę gorzej, no bo wiadomo, przeciwnik trudniejszy. Jak widzicie, to społeczeństwo troszkę o futbolu wie, ale niekoniecznie, bo naprawdę trafiałem tutaj na ludzi, którzy nie mieli pojęcia, kim jest na przykład Jakub Kiwior, kim jest Kamil Grosicki. Także widzicie, że z tą piłką u nas jest różnie, ale wiem, że jutro przed telewizorami zasiądzie bardzo dużo kibiców, bo cały nasz Stadion Narodowy będzie pełny, a my będziemy tam na Stadionie Narodowym razem z wami, by po meczu porozmawiać z piłkarzami, więc śledźcie nasz kanał i obserwujcie to, bo jutro po meczu na pewno będą wywiady. Cześć!